Politycy różnych opcji mówią o nim: to człowiek uczciwy, ponadto doskonały menedżer. Nie zostawi nikogo w potrzebie, jednocześnie wiele wymaga od siebie i innych. Wielokrotnie pełnił funkcje wymagające gruntownej wiedzy i odpowiedzialności. Zna dobrze specyfikę Podkarpacia. Dla niego liczy się przede wszystkim dobro wspólne. Po raz pierwszy kandyduje do Sejmu jako bezpartyjny z listy S L D.
Jeżeli ktoś się opowiada za restytucją ruchu spółdzielczego w Polsce, to opowiada się za tym, co bezsensownie zniszczono w imię prymitywnego antykomunizmu, wykazując się zresztą głupotą, bo ruch spółdzielczy to nie był produkt P R L u, tylko ma tradycję sto dwadzieścia lat w Polsce. I dlatego ponownie rekomendując wam naszego kolegę Janusza Przetacznika, bo on daje rękojmię jakąś, że będzie bardziej wrażliwy niż inni politycy i przez to będzie wam dawał więcej satysfakcji. Żeby go wybrać, nie wystarczy waszego ochotu. Musicie być apostołami i pójść z tą dobrą nowiną i dobrym kandydatem, pójść do rodzin, sąsiadów, w urzędach, w miejscach pracy i przekazać im tę nowinę, że tu jest coś do ugrania dobrego.
Pomyśl, może Janusz Przetacznik to właśnie twój kandydat.